Co powiesz?
Nic nie powiem jak na razie, bo ja głupoty pierdolę.
Dobra, ja to mam zrobić na prędkość, czyli ee, na w pizdę mam to wyciągnąć. Szybciej, mocniej, jak najdalej.
Tak, o.
Czekaj, bo ja cinematic.
Witam wszystkich oglądających ten wspaniały kanał, jakim jest Chromosom Kluczbork. Filmów nie ma, bo sprzedałem rowery, dlatego raczej no filmów z jazdy ode mnie to już raczej nie uświadczycie. Ale yy, teraz tak, ważne pytanie. Czy jeżeli mam nagrywać i wrzucać jakieś kolejne filmy w formatach poziomych dłuższych niż to, co wrzucam na TikToka, swoją drogą też TikToka i tu jestem aktywny, co możecie zobaczyć, to czy chcecie nowy kanał? Czy kanał, na którym właśnie jesteście, Chromosom Kluczbork, przeistaczamy? Jak myślisz, zostawiać stary kanał, zmieniać mu baner i tak dalej na Boys, na Boys Experience, czy robić nowy?
Ale już... Kurwa.
Na YouTubie. Tak więc napiszcie mi, co chcecie, czy przeistaczamy ten kanał w Boys Experience, czy zostawiamy Chromosom Kluczbork i tworzymy nowy kanał. Elo!